C pięć X to kolejny ekscentryczny samochód od francuskiego producenta. Wydaje się, że C X, B X, G S czy też Xantia zyskały sobie godnego następcę, który miałby prawdziwy problem z określeniem swojej tożsamości na pierwszym spotkaniu w grupie wsparcia. Tak samo trudno jest też wyłonić bezpośrednich konkurentów tego modelu spośród wszystkich innych, ale znacznie łatwiej jest w tym momencie kliknąć przycisk subskrybuj, który jest chyba teraz czerwony, oj, chyba jest czerwony, żeby zrobił się szary, oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z pojawiających się materiałów na tym kanale. A w tym momencie lecimy z intro.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child, back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom.
Tak naprawdę próżno szukać odpowiedzi na pytanie, do jakiego typu samochodów można przyporządkować C pięć X. Jest w zasadzie wszystkim. W pewnym sensie jest to właśnie duży hatchback z dłuższym niż zwykle tyłem, zatem można go nazywać kombi. Nadwozie jest lekko uniesione, ale nie tak jak w suwach, a przy tym więcej niż w podniesionych kombi. Dach przy tym nie jest tak wysoki jak w crossoverach, nie przypomina niczego innego, stoi gdzieś pomiędzy kilkoma rasami, czyli jest takim szlachetnym kundelkiem. Porównałbym go do Mazdy sześć, Skody Superb Kombi oraz, aby uniknąć bratobójczych walk, do Volvo V sześćdziesiąt Cross Country. Kołatał mi w głowie Peugeot pięćset osiem lub czterysta osiem, ale C pięć X powstał na tej samej płycie podłogowej, więc obędzie się bez niepotrzebnych niesnasek. Najlepiej będzie postrzegać ten model jako mocniej podniesione kombi, ale jeśli szukasz konwencjonalnego suwa oferującego podobny poziom komfortu, to lepiej wybierz Citroena C pięć Aircross. Citroen od zawsze ma awangardową i wyrazistą stylistykę, a Citroen C pięć X stanowi już creme de la creme tej francuskiej filozofii. To jest dopiero polaryzujący wygląd. Popatrzcie tylko na to. Z przodu mamy reflektory w kształcie litery Y oraz wielki wlot powietrza. Z tyłu światła, które nachodzą na boki, no i jest jeszcze ta nieelegancko poprowadzona klapa bagażnika. Podsumowując, mamy elegancką linię, którą widać szczególnie z profilu bocznego oraz garbaty tył. Całość wygląda nie z tej ziemi i dyplomatycznie mówiąc, nie przypomina niczego innego spotykanego na rynku. Citroena C pięć X należy porównywać do jego naturalnego poprzednika, którym był C pięć Kombi. Co ciekawe, wymiary obu modeli są bardzo podobne, gdyż C pięć X jest o dwadzieścia cztery milimetry krótszy od starszego Kombi, jest za to nieco szerszy i wyższy, ma na dodatek odrobinę większy bagażnik, natomiast stary C pięć miał o trzydzieści milimetrów większy rozstaw osi. Porównując za to Citroena C pięć X do Mazdy sześć Kombi, Skody Superb Kombi oraz przekornie nieco droższego Volvo V sześćdziesiąt Cross Country, zauważymy, że pod względem wymiarów te samochody od siebie nie odbiegają. Citroen mierzy na długość cztery tysiące osiemset pięć milimetrów, A to dokładnie tyle, co Mazda sześć, nieco mniej od Superba i nieco więcej od V sześćdziesiąt Cross Country. W tym przypadku największe znaczenie ma jednak rozstaw osi, który w Citroenie wynosi dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć milimetrów, a to trochę więcej od Mazdy, znacznie mniej od Superba i Volvo. Ilość miejsca na tylnej kanapie będzie zatem porównywalna z Japończykiem, natomiast V A G i Volvo stoją o półkę wyżej. Citroen dla swoich klientów w C pięć X przygotował nieco skromną gamę silnikową. Otóż mamy dwa silniki benzynowe oraz jeden układ, ym, hybrydowy, ponieważ układ hybrydowy musi znaleźć się w samochodzie grupy Stellantis. Zaczynając od tego ostatniego, plug-in hybrid oferuje dwieście dwadzieścia pięć koni, e, oraz akumulator o pojemności czternastu i prawie pół kilowatogodziny. Oprócz tego są jeszcze dwa silniki benzynowe, jest to jeden dwa oraz jeden sześć PureTech o mocy stu trzydziestu i stu osiemdziesięciu koni i ten stuosiemdziesięciokonny silnik najmocniejszy, e, z benzynowych znajduje się właśnie pod maską tego egzemplarza. Także sprawdźmy, jak jeździ. Mocniejszy, czysty silnik benzynowy w gamie Citroena C pięć X jest zdecydowanie chętniejszy do, e, przyspieszania niż ta słabsza jednostka benzynowa. On robi setkę w osiem i osiem dziesiątych sekundy, a to o jeden i sześć dziesiątych sekundy szybciej niż wersja stutrzydziestokonna, więc no bez wątpienia wydaje się, że jednak ten stutrzydziestokonny silnik no nie radzi sobie jednak z masą własną tego C pięć X, który bądź co bądź no jest dużym samochodem klasy średniej. Natomiast zdecydowanie najmocniejszym silnikiem dostępnym w gamie, e, C pięć X to jest ten układ hybrydowy dwustudwudziestopięciokonny, który nie tylko gwarantuje niesamowitą ciszę oraz, e, takiej właśnie kulturę pracy, ale też, e, duż dobre osiągi. W ramach wyposażenia standardowego Feel otrzymujemy tutaj siedemnastocalowe felgi aluminiowe, zawieszenie z progresywnymi ogranicznikami hydraulicznymi Progressive Hydraulic Cushions, dwustrefową automatyczną klimatyzację, tylne czujniki parkowania, reflektory przednie Eco L E D oraz tylne światła L E D, fotele przednie sterowane manualnie, łopatki do zmiany biegów przy kierownicy, siedmiocalowy ekran cyfrowego zestawu wskaźników czy dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego. Wsiadając do kabiny Citroena C pięć X jest nietypowo i nowocześnie. Francuzi kochają minimalizm i tutaj chyba trochę przesadzili, gdyż na środku deski rozdzielczej do obsługi większości elementów, większości funkcji oddelegowano trzy przyciski. Jest to pokrętło, na szczęście pokrętło do, e, podgłaszania radia, do zwiększania głośności muzyki, e, oraz przycisk do powrotu do menu głównego. Za wszystkie, za obsługę wszystkich funkcji odpowiada ten, w tym akurat przypadku, opcjonalny dwunastocalowy ekran, e, dotykowy systemu multimedialnego. Normalnie jest on dziesięciocalowy. Przede mną za kierownicą znajduje się dziewięciocalowy ekran, e, wyświetlający nam wskaźniki, elektroniczne wskaźniki wskazania komputera pokładowego. On jest całkiem czytelny, natomiast ten No, ten system multimedialny jest mało intuicyjny. Ekran, choć wyrazisty, to czasem reaguje z dużym opóźnieniem na wszelkie polecenia, a też, żeby dotrzeć do wielu podstawowych funkcji, trzeba się przeklikiwać przez to menu, jest to mało wygodne. Cieszy obecność fizycznego panelu do obsługi klimatyzacji, choć i tutaj zabrakło niektórych funkcji, no bo wszystkie są, niby wszystkie są, można uruchomić podgrzewanie siedzeń, można regulować moc nawiewu, można regulować temperaturę nawiewu, ale nie można ustawić sobie, w jaki sposób ten nawiew ma być kierowany, czy na szybę, czy na, na, czy na nas, czy na nogi. No, zabrakło właśnie mm, takiego przycisku. Jeżeli chodzi o same materiały wykończeniowe, tutaj jest naprawdę dobrze. Mamy dostęp do wszelkiej maści wstawek dekoracyjnych i nawet w porównaniu do konkurentów C pięć X wypada nieźle. Myślę, że pod względem jakości wykończenia spokojnie można porównać go do Skody Superb, gdyż jest tutaj dużo przyjemnie fakturowanych, przyjemnych, miękkich plastików dobrej jakości. Poniżej znajdują się oczywiście już takie twardsze, ale i to nie jest regułą. Również zwracam uwagę na to, że sama pozycja za kierownicą jest tutaj wygodna, niska, a fotele są bardzo wygodne, ultra wygodne wręcz. Nie zostały zaprojektowane tak, żeby mocno trzymać nasze ciało w ryzach podczas pokonywania zakrętów. One zostały stworzone po to, żebyśmy wygodnie podróżowali autostradami, żebyśmy spokojnie połykali kilometry w pełnym komforcie, który przypominałby nam te komfortowe Citroeny sprzed lat. Jakość materiałów wykończeniowych jest z pewnością imponująca. Z pewnością dorównuje Skodzie Superb Kombi, a aby uzyskać coś lepszego, trzeba byłoby spojrzeć na droższych rywali, takich jak Audi. Natomiast w Citroenie C pięć X prezentowana jest przyjemna paleta materiałów od drewnianych wstawek po skórę Paloma z perforowanym wzorem jodełki w topowej wersji Shine Plus. Wnętrze C pięć X jest dość mocno zabudowane, a słupki grube, co ogranicza widoczność. Z przodu jest już dość słabo, a patrząc do tyłu i widząc niewielką szybę, na którą opada linia dachu, jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, jak to jest być uwięzionym w skrzynce na listy. Dlatego warto dopłacić za kamerę cofania oraz pakiet czujników parkowania. W kwestii ilości miejsca z przodu i z tyłu nie mogę narzekać. Pozycję za kierownicą z przodu zajmiemy łatwo i szybko dzięki szerokiemu zakresowi regulacji fotela oraz kolumny kierowniczej. Jest tu dużo schowków, a między innymi ten pod podłokietnikiem, dwa uchwyty na kubki, ładowarka indukcyjna, kieszenie w drzwiach oraz schowek przed nogami pasażera lub pasażerki. W tylnej części pasażerskiej miejsca jest także pod dostatkiem. Wrażenie z jazdy obiecują zerwanie z pewną konwencją. W świecie, w którym większość producentów stara się sprawić, by ich samochody prowadziły się jak najbardziej sportowo, miały jak najbardziej sztywne zawieszenie, żeby ich fotele jak najbardziej trzymały ciało w ryzach podczas pokonywania zakrętów, Citroen pokazuje, że woli iść pod prąd, woli iść ścieżką wytyczaną przez wiele modeli przez wiele lat wcześniej. Jednym z takich modeli był właśnie Citroen C pięć, C pięć Kombi, którego, no, można powiedzieć, następcą jest właśnie C pięć X. Takim bezpośrednim, no może nie bezpośrednim, ale jest jego duchowym następcą i bez wątpienia można próbować go porównywać do tego starego C pięć.
Jak pamiętacie, stary C pięć w pewnych wersjach posiadał niesamowite, bardzo komfortowe, pneumatyczne zawieszenie, które wręcz tuliło kierowcę oraz pasażerów podczas jazdy. Citroen C pięć X w żadnej wersji nie posiada pneumatycznego zawieszenia, ale jest substytut, e, tego, co wy-, było wyróżnikiem, tym najlepszym wyróżnikiem, em, starych Citroenów. Jest to zawieszenie Progressive Hydraulic Cushion oraz dodatkowo fotele Advanced Comfort. Fotele te posiadają piankowe wypełnienie z pamięcią, a samo zawieszenie i tak, i tak daje nam takie wrażenie jazdy na latającym dywanie. Zresztą tak samo też mówią sami przedstawiciele marki, że ten samochód prowadzi się jak żaden inny. Natomiast jeżeli poszukujecie takiego klasycznego, konwencjonalnego suwa, samochodu, który miałby być, mm, alternatywą dla, e, suwów konkurentów, no to tutaj, mm, proponowałbym jednak C pięć Aircross, który stanowi no, odpowiednik w klasie suwów C pięć X z podobną dozą komfortu. Citroen ma absolutną obsesję na punkcie komfortu i tą obsesję bezgranicznie kochamy, gdyż kształtuje ją w sobie od lat. Jest właśnie to wyróżnik z samochodów Citroena na rynku spośród innych konkurentów. Większość, e, wymienionych dzisiaj rywali ma zawieszenie bardziej nacechowane bardziej sztywno, bardziej sportowo. E, właśnie w Citroenie jest ono bardzo komfortowe i to jest, e, fantastyczna cecha tych modeli. Dodatkowo auto prowadzi się też bardzo dobrze. Z jednej strony układ kierowniczy jest komfortowy, ale tutaj akurat Francuzi wyczuli, gdzie powinien, no, wyczuli umiar, mieli umiar w dodawaniu tego wspomagania, ponieważ przy tym auto prowadzi się bardzo pewnie i posłusznie reaguje na wszelkie ruchy kierownicą. To jest bardzo dobra informacja. Zatem zawieszenie plus układ kierowniczy daje nam naprawdę fantastyczny układ jezdny. Również chciałbym pochwalić tutaj ośmiostopniową skrzynię automatyczną, e, która obsługuje wszystkie wersje, e, napędowe Citroena C pięć X. Ta, e, m, działa bardzo, e, precyzyjnie, jest przewidywalna, e, i dodatkowo, e, spisuje się zarówno w momencie, w którym lekko zwiększamy prędkość, jak i też używamy całej mocy, tak? Chcemy mocno i dynamicznie jeździć. Nie spóźnia się za bardzo ze zmianą biegów, zmienia te przełożenia spokojnie, komfortowo i dystyngowanie. Elegancko. Mamy tryby jazdy. Tutaj za pomocą przełącznika Drive Mode znajdującego się na tunelu środkowym możemy wybrać sobie jeden z trzech trybów jazdy. Jest tryb Eco, jest tryb Normal oraz jest tryb Sport. Jednakże niezależnie od wybranego trybu jazdy Citroen C pięć X nigdy nie będzie samochodem sportowym. Jeżeli poszukujecie auta bardziej uniwersalnego, które z jednej strony da Wam komfort, a z drugiej strony w razie potrzeby będzie też właśnie takie bardziej sportowe, będzie fajnie składać się w zakrętach, no to polecam już tutaj wybrać coś z grupy V A G, na przykład Skodę Superb, która w przypadku akurat na przykład wykończenia wnętrz nie odbiega tutaj, bardziej Citroen C pięć X do niej dołączył pod tym względem, bądź Mazdę sześć. Te samochody prowadzą się spośród tej czwórki zdecydowanie najlepiej. Jeżeli chodzi o hałasy dobiegające do nas podczas jazdy, no to na przykład teraz od samego początku jedziemy autostradą z prędkościami takimi sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę i sami widzicie, czy jest głośno, czy nie jest głośno. Nie ma dramatu, jest całkiem naprawdę nieźle, auto jest fajnie wyciszone i to zarówno jest tutaj zasługa izolacji, dobrej izolacji kabiny, ale też cicho działającego silnika. Tak naprawdę niewiele hałasów spod maski dostaje się do wnętrza kabiny. Przypominam, że tutaj jest właśnie ten jeden sześć PureTech sto osiemdziesiąt koni. Najcichsza zdecydowanie jednostka, bardziej najcichszy układ napędowy byłby, tym, byłby ten hybrydowy, czyli P H E V dwieście dwadzieścia pięć koni. Natomiast duże tutaj znaczenie ma także dźwiękochłonna, laminowana przednia szyba, która dostępna jest już w standardzie w Citroenie C pięć X. Natomiast w wersji najwyższej, wersji Shine, pojawiają się dodatkowo jeszcze dźwiękochłonne boczne szyby. Po podniesieniu manualnej klapy bagażnika, o dziwo, choć dostępna jest też elektryczna, uzyskujemy, widać od razu gigantyczny kufer z wielkim otworem załadunkowym, z niskim, e, progiem załadunku, bardziej tą krawędzią załadunkową oraz fajną płaską podłogą. To jest kufer foremny. Fajne jest to, że jest on dość duży, pięćset czterdzieści pięć litrów, to więcej niż w przypadku hybrydy plug-in, gdzie przez umieszczone, e, charakterystycznie, e, baterie mamy mniejszą pojemność bagażnika na poziomie czterystu osiemdziesięciu pięciu litrów. A po rozłożeniu foteli drugiego rzędu w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu w przypadku wersji hybrydowej uzyskujemy tysiąc pięćset osiemdziesiąt litrów, natomiast w wersji bez hybrydy, czyli takiej benzynowej, tysiąc sześćset czterdzieści. No i jest to gigantyczna przestrzeń cargo, w której można sporo zmieścić. Mnie tylko dziwi, że Citroen nie pokusił się, żeby stworzyć, żeby zrobić tutaj jakąś porządną półkę bagażową, tak żeby nie było takiego materiału. Podsumowując, Citroen C pięć X to naprawdę ciekawie prowadzący się samochód, który nawet w obliczu groźnej konkurencji ma swoje mocne strony. Dla osób poszukujących samochodu bardziej wszechstronnego, gwarantującego zarówno te bardziej sportowe, jak i komfortowe odczucia, polecam rozejrzeć się za Mazdą sześć lub czymś z grupy Volkswagena. Jednak jeśli lubisz wyróżniać się na ulicy, poszukujesz dużego kombi i bardzo zależy Ci na komforcie, to pomyśl o Citroenie C pięć X. Przestronne wnętrze, pojemny bagażnik, wyjątkowo wysoki komfort foteli i zawieszenia to zalety, które zdają się przekonywać do częstych tras z rodziną. Dzięki za dzisiejszą obecność, subskrybujcie kanał i widzimy się w piątek w nowym odcinku Na Poboczu. Hej!